Witam ponownie. Znowu wracam z podróży, takiej można powiedzieć służbowej. Zatrzymałem się w tym samym miejscu, co w zeszłym roku. Znalazłem tą łopatę, rosochę. I no idę poszukać. Byłem tu już miesiąc temu. Leżał śnieg. Fajnie było, może wkleję tu jakieś obrazki z tamtego czasu. Wtedy nic nie znalazłem. No ale kto szuka, ten znajdzie. No warto pochodzić. Ładnie tutaj poobgryzane, znowu te drzewka są. Tutaj widzę świeżutkie. Czyli łoś tu był. Pogoda nie fajna, bardzo wieje, ale trochę pochodzimy. Z godzinkę góra półtorej, jest godzina za 15 trzecia po południu. Który to dzisiaj 7 lutego chyba jest. No i idziemy. Chodzę po takich chaszczach. Łosia nie widać. Kilka razy już podczas tych moich wędrówek, no trzy razy, tak, trzy razy zdarzyło mi się znaleźć rzut, po prostu na niego nadeptując. No i tym razem <laughs> ta sama sytuacja, tylko zobaczcie, co się udało trafić. Stary, ale zobaczcie. Ale porządny. Ho, ho, ho. Jakie długie. Ciekawa sprawa. Trochę tu już leży. Słuchajcie, chodzę tutaj. Trafiła się rosocha, no. <laughs> Zobaczcie tu. Mało tego łosia widać, mało odchodów. Dziki za to mają tutaj używanie. Idę tu, idę po tych krzoczkach. Tutaj takie gałązki świeżo oberwane. Naprawdę mało... A, tu są odchody, nie zauważyłem. Łosia. Tu gałązki. I tak sobie tu idę, idę, idę. Odwracam głowę, leży. To jest coś chyba większego niż w zeszłym roku. Kurde, niesamowite. Powrót od klienta. Zobaczcie, świeżyzna, no jasny gwint, lewa. Tu mamy jeszcze tego kozła. Tu jest kozioł, a tu jest łopata. Jasny turek. Jasny turek.
Świeżutka. Z tego roku. Jeny, większa niż w zeszłym roku. Piękna. Piękna. Słuchajcie, to samo miejsce. No nie dosłownie to samo miejsce, ale ten sam teren. No niesłychane rzeczy. Ach, nie wiem, ile waży, bo nie mam takiego wyczucia. Myślę, że ze 2 kg będzie ważyła. Piękna. Cudo. No opłacało się znowu wjechać w drodze powrotnej od klienta. A może coś więcej? Tak się ten dzień dzisiaj szczęśliwie zaczął. Może się jeszcze coś trafi? Bądźmy dobrej myśli. A nawet gdyby się nie trafiło, to do domu się na pusto już nie wróci. Super. W tym miejscu w zeszłym roku znalazłem tą rosochę. Widać, że łosie to są. Teren jest bardzo fajny. Także tu się opłaciło przyjechać. No, nie wiem, może. Piękna jest ta rosocha. Potężna róża. Jak moja dłoń. No, może trochę przesadziłem. A tu zobaczcie legowisko. Myślę, że dziki tutaj sobie urzędowały, bo łosie to raczej nie robią takich, nie wiem, legowisk, barłogów. To trochę wygląda tak, jakby to było przygotowanie pod barłóg, albo pod urodziny młodych warchlaków. Trochę to tak wygląda. Świeże. Widać, że to jest ich teren. Godzina 16. Chodzę już 60 minut, może trochę więcej. Nie, no więcej, z 75. Tak, jeszcze z pół godzinki pochodzę i trzeba będzie się zbierać, robi się zmrok. Oczy już nie te co kiedyś.
Teren jest kapitalny na łosia, kapitalny. Łosie tu są cały czas, bo widać świeże odchody. No i widać, że od czasu do czasu coś zostawią. Jestem tu czwarty raz, bo byłem w tym roku w styczniu, w zeszłym roku też byłem dwa razy. Czyli cztery. Na cztery wyjazdy, dwa udane. Skuteczność 50%. Myślę, że nieźle. Muszę kiedyś tu wyciągnąć sąsiada Daniela. Przyjechać tu sobie rano, w jakąś sobotę. Być tutaj na 10 na przykład. I te 6-8 godzinek sobie pochodzić. Ładnie przeczesać ten teren, bo w półtorej godziny to się nie da. I kto wie, kto wie, kto wie. No dobra, jeszcze z 25 minut.